Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga. I od razu mówię, że jeżeli ktoś dzisiaj oczekuje merytoryki, to jej tutaj nie będzie. Dzisiaj będzie głównie narzekanie, żebym mógł sobie odbić swoją frustrację z ostatniego tygodnia, związaną między innymi z okresem przedświątecznym, który okresem przedświątecznym nie jest. I w gruncie rzeczy to jest temat dzisiejszego odcinka, nie wiem jak go nazwę, ponieważ mimo że jest w tym momencie 26 tego listopada, dla Was prawdopodobnie 28, mówicie to w poniedziałek, to święta coraz bardziej dają się we znaki. I tutaj na początku taki malutki disclaimer, coś na co trzeba zwrócić uwagę, że ja jakby samych świąt nie hejtuję i okresu przedświątecznego. Bardziej moje niezadowolenie wynika z tego, że z jakiegoś powodu ten okres przedświąteczny, jak to zresztą sami uczniowie, uczennice, chyba głównie uczennice, mi powiedziały, że już po Halloween się rozpoczyna. I poniekąd miały rację, że faktycznie jak tylko skończymy się zbierać cukierki bądź się smucić, znaczy po Halloween, po Wszystkich Świętych, jak tylko skończymy zbierać cukierki, odwiedzać groby i się smucić, to od razu wchodzimy dla odbicia w okres przedświąteczny, gdzie, prawda, Last Christmas, Let It Snow i tego typu piosenki, gdzie reklamy świąteczne, nieświąteczne. I żeby było jasne, zdaję sobie sprawę, że zwłaszcza w dzisiejszym bardzo przyspieszonym względem czasów poprzednich świecie, bo jeszcze nikt paradoksalnie tak szybko nie żyliśmy, te okazje następują praktycznie jest co najmniej jedna na miesiąc. No ale wiemy, że akurat takie jak właśnie Wszystkich Świętych łamane na Halloween, Boże Narodzenie, to są takie okazje, nazwijmy to gigantyczne, tak? I jakby żeby nie było, w pełni rozumiem, że po przygnębiającej jesieni i w czasie jeszcze bardziej przygnębiającej zimy chcemy trochę tego ciepła, radości i tak dalej w swoim życiu. Okej, ja tego nie neguję. I to, że odbijamy sobie tu, to było nie było smutne święto zmarłych, tym okresem przedświątecznym, gdzie kolory, radosne piosenki i cudowna atmosfera jakby. Okej, to jest z punktu widzenia psychologicznego jak najbardziej spoko, zrozumiałe gites. Ale tu dochodzimy do tej drugiej kwestii. Zauważcie, że w ciągu roku nie ma chyba drugiej takiej okazji, która by miała tyle czasu przygotowawczego przed sobą, prawda? Bo do żadnego święta tak naprawdę aż tak się nie przygotowujemy. Tak ostatnio nie wiem dlaczego zacząłem używać przygotowywujemy, co nie jest do końca poprawną formą, ale dobra, wracamy.
Koniec rozważań językowych. A jeżeli chodzi o święta, to my mamy tak naprawdę w tym momencie dajemy takie 2 miesiące, 1,5 miesiąca przed samym świętem. I żeby nie było. Okej, jestem w stanie zrozumieć, że sklepy mają wszystkie promocje dużo, dużo wcześniej, no bo i tak będą ludzie, którzy będą kupować prezenty na święta w przeddzień świąt, tak. Nieraz i mi się tak zdarzyło, także tutaj nie jestem bez winy, więc kamieniami nie rzucamy. Natomiast jakby w kwestii pewnych właśnie, w kwestii pewnych sklepów czy usług, które mogły być naruszone przez ten okres przedświąteczny, rozumiem, że to się rozpoczyna wcześniej. Ale tutaj należy sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie, tak bardzo staram udawać, że ten materiał będzie merytoryczny. Jedno bardzo ważne pytanie, czyli czy przypadkiem to troszeczkę nam nie odbija w drugą stronę, tak? Czyli okej, ten czas przygotowania do świąt, przygotowania potraw, nie potraw, zrobienia zakupów na święta, czy zrobienia zakupów w kwestii prezentów, okej, ale czy naprawdę jest na to potrzebne aż 1,5-2 miesiąca? I naprawdę w momencie, kiedy wczoraj czy przedwczoraj uczennice jednej klasy mnie poprosiły, czy możemy, jak będzie ta praca w grupach, to puścić na głośnikach Last Christmas, to miałem taki moment utraty wiary w ludzkość. Bo jest listopad, końcówka listopada, a my już zaczynamy słuchać świątecznych piosenek. To nie jest dobra kwestia. Zwłaszcza tak jak mówię, że nie ma praktycznie drugiej takiej okazji, która by miała czy wymagała aż tak długich przygotowań. Jest to w pewnym sensie moim zdaniem taki patologiczny czas w roku, kiedy wszystkim odbija i nagle przez 1,5-2 miesiąca szykujemy się do czegoś, co będzie trwało, no tak jak standardowe święta, no bo umówmy się, że jak spojrzymy na te święta związane z religią w Polsce, to i taki w ogóle ciekawy temat, to zauważcie, że z reguły mamy trójcę, tak? Czyli tam Wielki Piątek, Wielka Sobota i Niedziela Palmowa. Mamy ten, w Boże Narodzenie mamy Wigilię, mamy pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt. O, tak? Bardzo często w kwestii świąt religijnych mamy tą trójcę, zresztą no umówmy się, że jako na jednej z najbardziej magicznych oprócz siódemki liczb wiele, wiele kultur, wiele religii się właśnie posiłkuje tymi liczbami w ramach wyznaczania sobie czy to czasu świąt, czy to czasu do świąt. Ale nie o tym ten film, za mądrze się zrobił. To miało być narzekanie. I mówię, częściowo jestem w stanie zrozumieć, a częściowo po prostu jest to strasznie irytująca kwestia, tak? Bo ja jestem takim człowiekiem, który lubi okresy tak zwane normalne. Tak, czyli że nic się nie dzieje, żadne święta z przodu, żadne święta z tyłu. Wakacje są takim dobrym okresem, znaczy i dobrym, i niedobrym, ale to nie na ten film. Kiedy właśnie nie mamy żadnych jakichś wyjątkowych świąt, festiwali, okazji i tak dalej, tak? Człowiek może w końcu odpocząć od tego całego zgiełku informacyjnego i tylko informacyjnego. No właśnie, bo tutaj też <clears throat> trzeba wziąć pod uwagę bardzo ważną rzecz związaną, to co powiedziałem na początku, takie odniesienie, że Żyjemy bardzo szybko, przez co niestety człowiek nie ma czasu na oddech. I tu powiem całkowicie wprost, że niektóre święta, niektóre dni, które zostały stosunkowo niedawno powołane do życia, powinny umrzeć śmiercią naturalną jak najszybciej, bo życie nie polega na ciągłym święcie, tak? Bo w końcu dochodzimy do takiego momentu, jak ten alkoholik, żart o alkoholikach, że jaka jest dzisiaj okazja i chcesz się napić. Żyje, albo jaka jest dzisiaj okazja i chcesz się napić. Wtorek. No i troszeczkę tak jest właśnie z tymi okresami świątecznymi, z tymi specjalnymi dniami, że my jako nowoczesna cywilizacja, niby nowoczesna cywilizacja, nie do końca ich potrzebujemy, a nie do końca potrzebujemy celebrować, tak? Brakuje w kalendarzu, znaczy inaczej, my sobie wrzuciliśmy z kalendarza takie momenty na oddech pomiędzy poszczególnymi świętami, na takie normalne życie, przez co właśnie dochodzi do tego efektu życia coraz szybciej, mimo że rok ma tyle samo dni, doba ma tyle samo godzin, godzina ma tyle samo minut, ale my mam wrażenie, że to po prostu przelatuje coraz szybciej. Jakbyście puścili film na YouTubie w 2.0 albo podcast na Spotify'u w prędkości 3.0, tak? Przez to też, tutaj kolejna ważna rzecz, przez to niestety przestaje nas też to cieszyć, bo nie mamy czasu na to, żeby się właśnie cieszyć jakimiś świętami, sukcesami, specjalnymi dniami, bo jest ich po prostu za dużo, bo zanim my ogarniemy ten jeden jakiś wyjątkowy dzień, to już w głowie mamy, że za chwilę jest następny, tak? A to nigdy dobrze nie działa. O, w gruncie rzeczy, żeby tak bez przerwy jechać. No cóż, miał być film z narzekaniem, nie wiem, czy wyszedł. Jeżeli film się jakkolwiek podobał, choć szczerze wątpię, to łapka, sub, komentarz. Czy wy też macie, że tak powiem, dość już tego okresu przedświątecznego, gdzie mamy końcówkę listopada, a chcemy słuchać, znaczy nie chcemy, znaczy ja nie chcę, ale są osoby, które chcą już słuchać świątecznych piosenek i praktycznie przystrajają choinkę, która będzie stać przez miesiąc straszyć igły na podłogę, tak? Co o tym też sądzicie, bo ciekawi mnie wasze zdanie, czy to może tylko ja jestem taki stary maruda, a może wy wszyscy, tak powiem, radujecie się i cieszycie. No dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, jakiś taki element streama mi tu leciał. Do zobaczenia i trzymajcie się.